Witam w kolejnym filmiku. Yy, tak jak obiecałam, yy, tak też jeżeli chodzi o... Bo ja widzę, jestem ciągle oziemiona. Jeszcze chyba do trzynastej. Także wykorzystuję ten czas na różne rzeczy w domu i porządkowanie, i w laboratorium, i tworzenie, yy, i muzyka, i zbieranie się, i właśnie też różne przeglądy. Rozpakowałam trochę paczek. Natomiast ja generalnie wolę robić takie rzeczy z doskoku i wolę jednak być większość czasu poza domem. Natomiast to już chyba ostatnia rzecz, którą tak muszę koniecznie odebrać. W każdym razie yy, Dominika napisała do mnie odnośnie Trussardi Skin, wspomniała też odnośnie fiołkowego kalejdoskopu. I wpisując <laughs> kalejdoskop, powiedzmy, zobaczyć, co to jest, jakiego typu to są fiołki. Ponieważ powiem szczerze, ja fiołki, ale w określonym wydaniu, lubię bardzo na wiosnę. To jest bardzo fajny motyw na wiosnę. I dlatego ja planuję mój zapach właśnie Violetta Dulce, kolejny zapach, jeżeli chodzi o fiołek, tym razem takie fiołki na słodko, trochę właśnie takie słodkie fiołki, jak były na przykład w Borsari Violetta di Parma, które teraz ciężko zdobyć, ja już ich nie mam, także taka właśnie kwestia, że właśnie ten zapach chcę sobie stworzyć. Oprócz tego też dorobić mililitry cudownych fiołków wiole, violet vert, czyli zielonych fiołek, przepiękne, oraz też um, dorobić sobie mililitry Violet Mineral, czy fiołka mineralnego. I właśnie jak wpisywałam to, to dopowiedziała mi fiołka tej marki na makeup kropka p l. No i tak wiadomo, jak człowiek wchodzi, coś tam sprawdza, coś tam dopowiada. I właśnie mamy tutaj y, też inne zapachy. Jestem ciekawa, czy ktoś zna. Czy ktoś zna tę markę, y, te zapachy, bo to są takie różne właśnie, że tak powiem, wskazane te, takie powiedzmy mononutowce, ale w takim sensie nazwy. Natomiast w nutach jest trochę więcej i zapachy są sprzed dwudziestu lat, także to raczej wróży dobrze. Ym, tutaj mamy lawendę, rumianek, ale właśnie to jest chyba też nut słodkich. Ym, ale tutaj na przykład widzę, są takie też zestawy w ogóle. Powiem szczerze, że trochę mnie kusi. Yy, te sprawdzałam właśnie Wiolę. Yy, to już widzę, dopowiada te rzeczy, które ja wcześniej zamówiłam, tylko jeszcze nie rozpakowałam, ale patrzę na zestawy. To a propos takiej serii, która jest na moim kanale, bo tak jak właśnie dobrze było zauważone przez Dominikę, właśnie to jest to eksplorowanie różnych sektorów, to jest po prostu wiedza, doświadczenie z przeróżnych sektorów zapachowo-perfumowych, bo to i mainstream, i nisza, i limitowanki, i unikaty, nisza niedostępna w Polsce, nisza, która zniknęła z rynku, marki totalnie nieznane, również te katalogowe, katalogowe unikaty, zwłaszcza te perełkowe, więc jakby wszelkie marki nieznane, dlatego jest też seria mało znane marki, czy zna, coś w tym stylu i właśnie tutaj by można było to dać, tą markę Charrier. Zapachy sprzed dwudziestu lat, marka francuska.
Taka wokół też kwiatów i nie kwiatów. Więc jakiś fajny zestaw. Zaraz zobaczymy, co to jest. To jest, bo to też chodzi o to, że mogłabym zaryzykować, bo taki zestaw to nawet może być potem fajny na prezenty, jeżeli któreś nie do końca będą moje. Takie właśnie małe flakoniki. To są, takie flakoniki są też fajne na wyjazdy, nie wyjazdy. I to są tutaj różne zestawy, ponieważ mamy zestawy, muszę tutaj ogarnąć, ponieważ, o, tu jeszcze jest jakiś inny zapach tej marki. Czarna porzeczka, róża, magnolia, pieprz, nie ma wanilii. No, opis. Co to jest? Yy... Skada magnet jest, widzę, w dobrej cenie. No, nawet, nawet. Więc trochę robimy takie z makeup kropka p l w tle, przegląd makeup kropka p l. Dobra, ale muszę wrócić na tą <laughs> markę, bo się zaraz pogubię. A ciekawe właśnie, czy z Guessa jest ten, co mówiłam. Że właśnie jeszcze tak warto mieć na uwadze. Hmm. O. Dobra cena. Kardamon. Nuty drzewno, taki był właśnie jesienny, przyprawowy, nieprzyprawowy. Dobra, muszę wrócić na markę tą, co była. Bo chcę zobaczyć te zestawy. To jest marka Cherie Parfum, czyli mamy odcinek z, z właśnie z przeglądem jakichś okazji i sytuacji w perfumeriach internetowych to raz, z makeup kropka p l w tle to dwa, ale też właśnie mało znane marki. Tu jest też taki zestaw, ale to jest zestaw, co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć zapachów chyba. Czy o co tu chodzi? Nie wiem, co to jest za zestaw. Bo nuty wypisane jednego, o co tu chodzi? Nie ogarniam, ale może to są jakieś opinie. Można poczytać coś o tej, o tej marce może. Kupiłam ten zestaw we Francji w butiku, którego nazwę teraz nie pamiętam, kosztował czterdzieści dziewięć euro, czyli, czyli co, że tutaj ten zestaw ile? Drogo. O to chodzi? Zaraz zobaczymy, <laughs> nie wiem, czy to chodzi. Zapachy są bardzo trwałe. No to dobrze. Polecam też dokładnie, ponieważ są tłuste plamy, czyli może coś takiego być jak Profumum Roma. No co tak nie wiem. Yy... Um... W zasadzie są pyszne, wszystkie różne, łatwo je wybrać, które stały też na szeroką. Okej, dobra, nic za bardzo nie mamy. Szukamy dalej, co my mamy z tej marce w ogóle. Więc są te zestawy, o tym już czytałam. Yy, no, złoto w nazwie dosyć zobowiązuje, ale nie do końca <laughs> moje nuty. Yy, tu są jakieś takie Też zestawy, ale to są takie miniaturki. One pewnie będą bez atomizera. Tutaj też chyba miniaturki. Mamy pięć opinii. Szlachetne, piękne. No, opinie są podzielone. Ja bym zaryzykowała ogólnie, ale w jakim wydaniu jest ten Jasmin? <laughs> W wydaniu nie dla mnie. Ten zestaw właśnie, bo tutaj są yy, trzydziestki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć trzydziestek. To wychodzi bardzo tanio. To wychodzi czterdzieści złotych za trzydziestkę. Tylko teraz co tutaj jest? Bo oni tu podają nazwę, ale jakoś nie wiem, jak, jak to jest w ogóle. A nie, tutaj wypisują, dobra chyba. Jest fiołek, jest lawenda, jest róża, jest jaśmin, mimoza jest. Ym, powiem tak, musiałabym znaleźć, czy na przykład jest sama mimoza też poza zestawem. Tutaj są zestawy właśnie dziesięciomililitrowych, bo może to by było lepsze, tylko co tu jest? Tu jest skład zestawu. Yy... Dobra, wiadomości, bo muszę chyba kończyć. W każdym razie fiołek jest, jest właśnie mimoza mini, jest lawenda, jest róż, jest to samo, tylko mini. Teraz tak, butelki z korkami w kształcie pąków. Jak to wygląda? Tylko właśnie, tylko czy są atomizery? Musiałabym zrobić zdjęcie i się dopytać. Ach, no bo może lepiej by było wydać, bo to jest co? Bo tam są trzydziestki, czterdzieści wychodzi tu, a tutaj y, pięć, bo to jak to wychodzi? Bo gdybym wzięła to, no to tam jest gdzieś siedemdziesiąt taniej. Po całości, ale tam są duże ilości, tylko że większe, większe ilości, ale tam z kolei chyba, no na pewno są atomizery. No. Nie wiem, nie wiem, tu jest jeszcze jakaś wersja Lux. To zobaczmy, co to jest. To jest jakiś męski zapach.
Fiołek. To też męski? Ten flakon taki damski, nie wiem. Nie, to chyba jest damski. Fiołek, magnolia, ambra. No, przestarczy, starczy. Róże. To można nutę sprawdzić. To jakaś promocja na ten, no duża promocja. Także tutaj mi to skłania, bo jak widzę, miejmy, nie, miejmy nadzieję nieoszukaną promocję i niby to jest ta seria jakaś bardziej luksusowa, czyli jakby mam nieznaną markę, coś mnie tam ciekawi, opisy są bardzo różne, ktoś wskazuje olej, coś to generalnie mocne, ale może być problematyczne. Tutaj jest jeszcze jakaś opinia, ale ten zestaw jest tanio, tylko teraz muszę zobaczyć, co to jest. Podoba mi się to. Taka była kolorystyczna seria. Oj, no i coś nawyrabiałam. Także muszę stwierdzić... A nie, chyba to jest to. Zestaw dla różnych momentów życia. To chyba to ktoś napisał, tak? Tak, a ja muszę opis jeszcze znaleźć, co to jest. One są po dwanaście mililitrów, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześćdziesiąt mililitrów za siedemdziesiąt złotych. Czyli w momencie, gdy chcę poznać totalnie nieznaną markę, to jest to przelicznik bardzo dobry, plus bardzo dużo zapachów. W sensie sprawdzę tutaj różnorodność, ale nie, nie będę mieć darmowej dostawy, widzę. A co to ja ostatnio zamawiałam, że miałam... Do... Aha, bo ja mam wszystko chyba powyżej, bo... O, dobra. Nie masz pomysłu na pre... woda perfumowana desert. No, nie do końca dla mnie nuty. Folię. No nie wiem. Nie do końca dla mnie nuty. Hmm. No właśnie, nie do końca dla mnie nuty, więc chyba bez sensu. Ale może zrobię zdjęcie jako miniaturkę. Promocja jest fajna, tylko, tylko co z tego? Jest mi, nie wierzę, jest mimoza i jest za dwadzieścia złotych, także już wiem, co kupuję. Bo czuję, że ta mimoza będzie dobra, chociaż, <laughs> chociaż widzę yin yang, ale dobra. I to już leci. Co my tu mamy? No powiem szczerze, jakieś mimozowości, akacjowości, e, robinie akacjowe to lubię, dobra. Nawet bym mogła zaryzykować. Jest jedna opinia. Co tu jest napisane? Oj, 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 co znowu kliknęłam. Nie wykazuje żadnej trwałości. Hmm.
Nie za bardzo opinie. Zestaw dziesięciu produktów. No i nie wiem, może ktoś zna, może ktoś coś poznał i będzie w stanie powiedzieć, może ktoś coś poznał, czy drogą online, czy właśnie gdzieś stacjonarnie, czy coś naprawdę warto. Co my tu jeszcze mamy? Hmm. Bardziej bym się skłaniała na jakiś zestaw, ale widzę, że nic z tego zostało. Także hmm. Właśnie tutaj warto przeglądać marki i szukać jakiejś takiej <laughs> marki, której się nie kojarzy z nazwy. Yy, właśnie celem zobaczenia, czy coś tutaj by można było, czemuś, czemuś by się można było przyjrzeć. Albo na przykład krajem. Na przykład dać Japonię i zobaczyć, co tutaj będzie. Kosmetyki. Kosmetyki, natomiast yy, jak to zrobić, bo kiedyś potrafiłam tymi markami yy, no dobra, dajmy wyprzedaż, bo potrafiłam znaleźć takie właśnie mało znane marki. A widzę, że tu niektóre ceny to po prostu odlot, ale w sensie nie powinny <laughs> takie być. Mamy tutaj tych trochę butikowych lalików, widzę na makeup kropka p l. Tych nie znam, różowych. Co to za lalik różowy? Mm, nie dla mnie. Właśnie chciałam coś sprawdzić, ponieważ Jil Sander. Ja już wielokrotnie podchodziłam do tego zapachu, bo wersja, którą poznawałam chyba w Glamour stacjonarnym, bardzo, bardzo, mówię o tym zapachu, bardzo szła w stronę dawnej Coco. I ja cały czas ten zapach miałam na uwadze. Tak sobie obserwuję, żeby w fajnej cenie kupić. No to nie są fajne ceny. Myślę, że trzydziestka by mi wystarczyła, ale trzydziestka według mnie powinna kosztować mniej. Jest to zapach generalnie z osiemdziesiątego roku, pewnie już przeszedł jakąś reformulację. W ogóle a propos, yy, to na moim kanale kiedyś była yy, rozpoczęta seria właśnie retro vintage klimaty. Ja ogólnie niektóre retro klimaty lubię. Pewne wstawki retro lubię. O ile to nie jest nazbyt retro, nazbyt problematyczne i to jeżeli to nie jest takie zbyt w gorzką stronę i tak dalej. Natomiast yy, ogólnie rzecz ujmując, ja mam bardzo dużo zapachów, które coś z tej dawnej duszy mają.
Yy, nawet bym powiedziała, że niektóre bardzo dużo. Ten zapach zdecydowanie ma. Zrobię sobie cenę aktualnie trzydziestki, którą biorę najbardziej pod uwagę i ewentualnie pięćdziesiątki. Sprawdzę jeszcze później w innych miejscach. To nie są dobre ceny, bo one bywały taniej, nawet stacjonarnie w Glamour mogłam wziąć w niższej cenie. Natomiast online bywały jeszcze taniej, tylko że się zastanawiałam. Natomiast jeżeli chodzi o ładny flakon, taki dosyć prosty, nawet ta wstawka złota mi nie przeszkadza. Yy, ogólnie chodzi o to, że ja mam bardzo dużo takich klimatów. Nawet jeżeli to nie jest taki typowo moja ulubiona grupa perfumowa, ale jednak różnych, yy, dużo klasyków w swojej kolekcji mam. Dużo się przewinęło, dużo też zostało. I tak naprawdę myślę, że będę y, może jako wyzwanie kwietniowe czy majowe trochę reaktywować tę serię i pokazywać wszystkie te moje takie zapachy z jakimś tam niuansem, choćby retro. Chodzi o to, że to retro nawet się współcześnie broni, tylko oczywiście takie klimaty trzeba umieć nosić. To już jest długa historia, to będzie w reaktywacji serii. W ogóle tak się zaczęłam zastanawiać i wydaje mi się, że na ten aktualny stan około tysiąc trzysta flakonów ja mam około przynajmniej, myślę, z pięćdziesiąt zapachów takich typowo klasycznych. To jest bardzo dużo ogólnie, jakby nie patrząc. Może na tle tych tysiąca trzystu jest to może mało, ale ogólnie rzecz ujmując, myślę, że mało by się znalazło osób, które na przykład mają pięćdziesiąt flakonów retro klimatów, różnych klasyków, różnych marek, mainstreamowych i nie tylko, bo te retro klimaty też są oczywiście w niszy. Przejrzę sobie jeszcze chwilę. Zrobimy mały jeszcze przegląd, jeżeli chodzi o makeup kropka p l, bo wcześniej było mocny przegląd testery perfum kropka p l. Teraz właśnie zrobimy mocny przegląd makeup kropka p l, albo trochę mniejszy, a potem będzie dalszy oraz później Luxury for Less. Dlaczego te trzy? Dlatego, że Luxury for Less bardzo często sprawdzam testery perfum kropka p l z doskoku, ale jednak, a makeup kropka p l ostatnio dosyć poczyniłam te zakupy, także okazało się, że w przypadku pewnych budżetowych, jeszcze właśnie jeszcze budżetowych, ciekawych zapachów z mainstreamu, również dawnego mainstreamu, okazało się, że to właśnie marka, yy, marka Boże, no perfumeria makeup kropka p l ma najlepsze ceny, okazało się. Właśnie zakupiłam tak yy, dwa zapachy Burberry, jeden dla mnie, drugi dla Darka oraz właśnie ten zapach taki, do którego mam jakieś takie, taką chęć poznawania go bardziej, chociaż z marki, której nie lubię, czyli z Hugo Bossa oraz jeszcze, yy, co tam jeszcze? Coś tam jeszcze i nie wiem, bo dwie paczki, jedną paczkę już rozpakowałam, a drugiej nie, także coś jeszcze. Dobra cena za Jil Sander Które mam i to jest świetny zapach. To jest coś naprawdę unikalnego. To jest coś intrygującego. Jak będzie ta seria Stwórz budżetową kolekcję, to w pewnej tworzonej kolekcji ten zapach trzeba ulokować, więc ja sobie robię screen. Cena jest bardzo dobra. On jest specyficzny, jest bardzo unikalny. O, ten właśnie Hugo Boss, to Burberry, on tego dopowiada właśnie.
Yy, miałam kiedyś z klasyków właśnie Szamat. No dobrze, idziemy. Jak my to zrobimy? Mm. A sprawdźmy, co jest z Poso. Yy, z Jesus del Poso. Tego, o, chyba dobra cena na ten. W ogóle ciekawy flakon. Więc też, ale ja... Mm, brak. Tutaj można się jakoś powiadam dostępności. Chociaż dwa flakony już, także już chyba starczy. Screen sobie zrobię. Oj, to bym chciała. Błędę. Hmm. Ej, ja. Wszystko tu jest, tylko nie ma zapachów. Te o... Oj, oj, oj. No dobra, nie przeglądajmy. Tu. Esencja de Duende miałam. To jest zapach w stylu Chanson Fresh. Szkoda. No już nie przeglądajmy. Yy, więc yy, dajmy jeszcze chwilę perfumy, dajmy jeszcze wyprzedaż i zobaczmy, co tam jeszcze ewentualnie. Ale przejdę przez kilka stron, nie za długo, nad czym się może pochylę. Dobra cena widzę na Eden. Cały czas do tego Escape wracam. O, Happy widzę w dobrej cenie, trzydziestka, pięćdziesiątka, setka. Hmm. No trzydziestka. Taki trochę sentyment został. To jest bardzo dobry zapach. No nie wierzę. Kurczę. Chyba muszę to kupić. To jest w ogóle bardzo dobry zapach. Właśnie na skórę męską. Co tu jest? To jest produkt ze zwrotów. No raczej przy nim nie majstrowali nic. Zrobię sobie screen.